Prawobrzeża, od mieszkańców dzielnicy Warszów do pana premiera. To jest list, y, który jest troszkę odpowiedzią na słowa pana premiera, które zapadły w tunelu. My bardzo wierzymy, my bardzo, my bardzo wierzymy, bardzo...
Skąd TVN wiedział, że będzie list przekazany? Skąd to TVN wiedział, że tutaj będzie jakiś list przekazany?
No ale chłopaki chyba, chyba, chyba że do komuny nie wzywaliście go, co?
Są tutaj przedstawiciele, niech się tłumaczą.
Nie, spokojnie. My bardzo, bardzo wierzymy w to, że pan premier, że pan premier
No a co? No nie wiesz kim był Walter? Ja mówię o
Ja mam swoje sprawy do załatwienia.
y, ostatecznie pozwoli nam, mieszkańcom, e, dojść do konsensusu i że pan premier, czy to za pośrednictwem pana posła, Jaro, y, przepraszam, europosła Joachim- Joachima Brudzińskiego, który, tak jak zresztą pan wspomniał, jest bardzo związany z naszym miastem, czy to za pomocą również pana uda nam się dojść do konsensusu i zrobić to, czego my bardzo oczekujemy. Czyli po pierwsze, żeby ulica Ku Morzu została otwarta na całej długości. My, roz, my rozumiemy, tak, a po drugie, żeby o, terminal, y, y, terminal LNG był w taki sposób chroniony, żeby mieszkańcy nie śmiali się, że o, z jednej strony zamykacie nam drogę, a z drugiej strony 5 metrów od portu kończy się strefa, więc tak naprawdę od strony portu tej strefy nie ma i dla nas to jest śmiech przez łzy, bo my niestety staramy się robić co możemy,
Pilnują, a już Lasem można przejść i nikt nie pilnuje. To jest po prostu parodia pilnowania.
To, to jest zgodnie.
angażujemy swój czas, pieniądze, a niestety nie możemy zostać wysłuchani do dzisiaj.
Nie.